Witam serdecznie. Kolejna część, historia i snapshots. Historia to oczywiście wielokrotnie na pewno widzieliście i sami u siebie też ją macie uruchomioną. Czyli to jest historia, zapisywanie po prostu naszych czynności wszystkich, bez wyjątku, cokolwiek robimy, jest tutaj po kolei wszystko zapisywane. Natomiast snapshots, też panel oczywiście do tego mamy, View, Studio, Snapshots. Wyciągnę go oczywiście i tutaj go o, ustawię. Snapshots to jest po prostu zrobienie migawki tego, co w danym momencie jest wykonane. Łącznie z efektami, z warstwami, z wszystkim. Dosłownie wszystko, co jest wykonane, zostaje zachowane jako migawka. Jest to dobra opcja, oczywiście. Ja przyznam się, że rzadko z niej korzystam, ale, ale jest dosyć, dosyć ciekawa i też dzięki snapshots mogę Wam pokazać, pod koniec filmu pokażę wykonanie pewnych efektów. Tak, wobec tego też oczywiście mamy snapshots, tutaj dokument, add snapshots, klikam, dodaję migawkę lub restore snapshots, prawda, pojawia się lista. Otwierając zdjęcie, pojawia się pierwszy snapshot automatycznie, background, prawda, tak jak mamy otwarty dokument. Dobrze, ale rozpocznę oczywiście od historii. Po drodze tylko pokażę, jak ten snapshot po prostu yy, tworzyć, prawda? No mam taki zamysł, aby z tego zdjęcia zrobić troszeczkę takie na kształt sepii. No zobaczymy, mam kilka pomysłów, zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało. Pierwsza czynność to jest kontrol J, duplikuję tą warstwę i tutaj adjustment, black white i oczywiście wrzucam to do tego zdjęcia, bo to ma dotyczyć tylko tego zdjęcia u góry, prawda, ma być czarno-białe. Jak widzicie, wszystko, nawet przenoszenie, prawda, warstwy do warstwy jest tu zapisane jako move, prawda. Nie zawsze te opisy są czytelne i zrozumiałe, to jest oczywista sprawa, jakoś to musi być skrócone, prawda, żeby to nie była litania albo, albo trzy powieści, trzy, dwa tomy potopu, prawda? Wobec tego to jest oczywista sprawa. Idziemy dalej. I sepia. To jest taki kolorek no, blisko pomarańczowego. No, nawet prawie mi się udało trafić, może być. Oczywiście nie idealnie tą sepię będę robił, ale coś na kształt tej sepii. Mam wybrany kolor, czyli Layer, New Fill Layer. Fajnie. Od razu tutaj i przepraszam, od razu tutaj warstwa krycia jako soft light. Intensywność krycia gdzieś około osiemdziesięciu może być i dodam do tej warstwy maskę.
Tak, dodaję maskę, gradient i od, tak mniej więcej, od narożnika po przekątnej do drugiego narożnika. Tu oczywiście ten kolorek nie szary, a czarny. I tym suwaczkiem troszeczkę, o właśnie, w ten sposób to zwiększę, żeby troszeczkę na twarzy minimalnie było. No i reszta tutaj tego, na dole tego zdjęcia tak, yy, taka właśnie jakby sepia. Fajnie. Jeszcze chciałbym dodać efekt takiego narożnika jakby, ale taki dość nietypowy. Zobaczmy, jak to wyjdzie. Czyli mogę utworzyć sobie kolejną warstwę, layer, new fill layer, ten sam kolor, z tym, że ją od razu tutaj muszę zrasteryzować, bo będę wykonywał inne operacje. Control, wciskam, klikam na miniaturkę, mam zaznaczenie, Select, Grow Shrink. Tu będą duże wartości, bo jest to po prostu olbrzymie, olbrzymie zdjęcie. Popatrzcie, nawet dwieście osiemdziesiąt sześć, prawda? Wobec tego nie dziwcie się, że są takie duże wartości, bo jest to po prostu duże zdjęcie. Ponad cztery tysiące pikseli szerokości. A wysokie, nie pamiętam, ale chyba ponad sześć. Dobrze. I teraz oczywiście na tej warstwie zatwierdzam. Na tej warstwie delete, tak? Ctrl D, zdejmuję zaznaczenie. I tutaj do tej warstwy rozmycie, rozmycie, motion blur. I pod takim kątem mniej więcej trzysta piętnaście, popatrzmy sto, sto za mało, dwieście, dwieście jest ok. Zatwierdzam, dodaję maskę i na masce gradient oczywiście. I od narożnika, nie, nie źle zrobiłem, gradient, a nie <laughs> wypełnienie kolorem, gradient od narożnika o mniej więcej w ten sposób i tu czarny kolorek, fajnie. Narzędzie Move Tool, oddalę troszkę widok i rozciągnę z tej strony to zdjęcie po to, abym ten efekt troszeczkę o całość przeniósł. O właśnie, w ten sposób. Znaczy nie efekt, przepraszam, tylko maskę przenoszę. Źle, źle tłumaczę, przepraszam bardzo. Na masce jestem ustawiony i tą maskę troszeczkę całą przenoszę, żeby lepiej go po prostu ukryć. O to mi chodziło. Dobrze, zbliżę widok, kontrol zero. Mam efekt, no, gotowy, tak? Kliknę gdzieś obok. OK. Snapshot. Klikam sobie Add Snapshots. Jakaś nazwa, niech będzie sepia z cornerem, tak? Dobrze napisałem? <laughs> Dobrze, ok. Wiem, o co chodzi, prawda? I teraz jest bardzo prosta operacja, bo wystarczy, że po prostu wybiorę sepia z cornerem, przywróć lub background, przywróć i wracam do tych ustawień, które były w tym momencie zapisania. Ale to oczywiście o snapshots to będzie inny, taki bardziej praktyczny przykład. Na razie po prostu możemy zapisywać sobie etapy pracy.
No dobrze, fajnie, to jednak stwierdzam, ja jestem kapryśną bestią, jednak stwierdziłem, że ten narożnik jest do bani, to po prostu źle wygląda. Coś innego wymyślę, tak? No, muszę wycofać operację. Popatrzmy dokąd. Create fill, set fill, move midpoint, add fill, nie, move midpoint. O, to jest ten moment, gdzie ta sepia, ok, jest w porządku nałożona, prawda, po przekątnej. Jak widzicie, na warstwach też zniknęły te warstwy, które były później utworzone. No i od tego momentu zmienię moją, moją pracę. Fajnie, czyli zaznaczę sobie warstwę z czarnym zdjęciem. Ups, popatrzcie, co się stało. Oczywiście operacja, którą wykonałem, czyli Set Current Selection, zaznaczyłem warstwę, jest zapisana. Zniknęły te wszystkie poprzednie, które były, od miejsca, gdzie byłem ustawiony. Czyli mam tutaj właśnie taki znaczek jakby rozgałęzienia. Za chwilę Wam pokażę, o co chodzi. No inny efekt, prawda? Szybko, czyli już maskę tutaj, zaznaczyłem warstwę, dodaję maskę do tej warstwy, gradient. I tym razem go przeciągnę tak od środka do narożnika, o, w ten sposób i tam będzie czarny kolor, czyli ukryłem część tego czarnego, białego, czarno-białego zdjęcia i tu jeszcze może o w ten sposób, o, takie przejście, tak? Czyli część zdjęcia mam yy, sepia, część tutaj na twarzy jest jakby przejście do koloru. To zdjęcie nie jest oszałamiająco kolorowe, ale widać, prawda? Widać efekt. Dobrze. Dodam jeszcze taką zwykłą, najzwyklejszą w świecie ramkę do tego. Tak, czyli kontrol A, po prostu zaznaczam cały dokument. U góry tworzę sobie warstwę. Może być warstwa pikselowa, może być warstwa fill. Tak, wypełnię to tym samym kolorem cały czas, używam tego samego koloru. I tutaj będzie select, grow shrink, tu będą wartości jakieś trzydzieści pięć, o przepraszam, minus oczywiście, minus, bo to są wartości w dół. O właśnie. Taka delikatna tylko rameczka, rameczka. Apply, na tej warstwie delete, tak? kontrol D, zdejmuję zaznaczenie i nic więcej, jak tylko po prostu do trzydziestu dwóch, do trzydziestu pięciu, mniej więcej zdejmuję opacity, czyli krycie. Yy, tak jak powiedziałem, ja jestem bestią bardzo kapryśną yy, i stwierdzam, że mi się to mm, nie podoba. To, co było wcześniej, jest lepsze. No i właśnie, tutaj program Affinity Photo daje nam fajną, świetną opcję. Wystarczy kliknąć w to rozgałęzienie. To jest właśnie o czym, o czym mówiłem. To jest rozgałęzienie historii. Ta stara historia, gdzie tworzyłem tutaj ten narożnik, została zachowana. I tu wystarczy kliknąć, proszę bardzo.
I wróciłem do tego poprzedniego efektu z całą historią. Wobec tego w którymś jej momencie, bliżej gdzieś tutaj dalej, czy dalej, mogę się wstrzelić i zmienić układ tego narożnika na przykład, prawda? Żeby było lepiej, prawda? Ale jednak stwierdzam, jak to ja złośliwiec i, i, i kapryśny łobuz, jednak nie, ta ramka jest do kitu, tamta będzie lepsza. Klik, proszę bardzo, jestem w tej historii, prawda? W rozgałęzieniu tej historii. Czyli wiadomo, o co chodzi, prawda? Z takimi znaczkami, które na pewno nieraz założyliście, że są. Bez problemu, prawda, można sobie je tutaj wykorzystać właśnie w ten sposób, że przemieszczamy się pomiędzy rozgałęzieniami historii. No i teraz wykonam sobie snapshot, prawda, tego elementu. Tak? Po prostu niech będzie sepia. I bardzo fajna sprawa. Usunę, prawda, te wszystkie elementy. Wrócę z historią całkowicie do początku. I popatrzcie. Layer. New layer from snapshots. A właśnie. I mamy trzy moje zapisy. Background, no to wiadomo, to jest to bazowe zdjęcie, które teraz widać. Sepia z komarem, z, kor, <laughs> z cornerem, z komarem, no ładnie, ładnie. No jeszcze raz coś źle kliknąłem, otworzyło się, o właśnie. I mamy to na nowej warstwie. Oczywiście jako nowa warstwa nie mamy tutaj już efektów zastosowanych. To jest gotowy, gotowy snapshot, bez warstw, bez efektów i tak dalej, i tak dalej, prawda? I to samo na przykład z drugą, z drugim elementem. From snapshot, sepia. Proszę bardzo, tak? I możemy sobie na przykład bardzo szybko poprzeglądać, jak to, jaka jest różnica. Mało tego, możemy sobie po prostu to połączyć, wykorzystać tę operację do tego, aby zamaskować część z jednej warstwy, wziąć część z drugiej warstwy, prawda, jeszcze część z background i możemy uzyskać całkiem jeszcze inny efekt. To tylko takie moje podpowiedzi oczywiście. Dobrze, usuniemy to wszystko, może najlepiej to będzie jak wrzucę panel historii z powrotem tutaj, gdzie on był. Tak, i otworzę po prostu, zamknę to wszystko, nie zapisuję zmian i jeszcze raz otworzę to zdjęcie. Teraz właśnie użycie snapshots do tego, aby sobie tworzyć yy, fajne efekty. No więc tak, mam oczywiście background, to jest bazowe, wyjściowe zdjęcie, zawsze przy otwarciu tak, tak się dzieje. I teraz użyję pewnych opcji. Yy, recolor, tak? No nie taki, nie taki, nie taki kolorek. Zrobię to właśnie coś w odcieniach takiego o błękitu. Może nie aż tak intensywny, może troszeczkę, troszeczkę mniej. O właśnie, fajnie. Tak. I yy, zapiszę to sobie. Tak, czyli niebieski.
Fajnie. Oczywiście wycofam operację. Mam bazowe zdjęcie. Tak? I teraz kolejną tutaj wykonam rzecz. Szybciutko. No, szukam. Jest. <laughs> Krzywe. Po prostu trochę rozjaśnię. Całość. Całość. Nie bawię się w jakieś tutaj detale. Co potrzebuję, co nie. Troszkę jaśniej. Yy, tak. Znowu to sobie zapiszę. Krzywe. OK. I wycofam znowu operację. Fajnie. I teraz popatrzcie. Zaznaczam sobie, nie klikam, nie, nie robię jakichś efektów cofnij i tak dalej. Po prostu zaznaczam sobie, prawda, niebieski. Pamiętam, że tutaj tworzyłem taką poświatę niebieską na tym zdjęciu. Pędzel Undo Brush Tool. Pędzel historii. Popatrzcie, co się dzieje. Aha, no właśnie, to już jesteśmy w domu. Czyli tak, opacity oczywiście, oczywiście mniej, hardness to absolutnie w tym przypadku tu będzie zero, flow też jakieś osiemdziesiąt, opacity jeszcze mniej, duży pędzel, no szybciutko, duży pędzel i proszę bardzo, dodamy właśnie tej niebieskiej poświaty troszeczkę, dookoła jakby, jakby twarzy, proszę bardzo, może w ten sposób, tak, fajnie. Dalej zaznaczę sobie krzywę, czyli to było bardzo, bardzo jasne, prawda? Rozjaśniałem to, może nie bardzo, bardzo, ale rozjaśniałem to. Ten sam pędzel, te same ustawienia i zrobię tu, popatrzcie, jaśniejszą tylko twarz. Proszę bardzo. Tak, może wrócę z powrotem do niebieski i tutaj jeszcze tej troszeczkę poświaty, na włosach troszeczkę, może ciut, o, tak, na czole. Proszę bardzo, tak? Czyli możemy sobie snapshots wykorzystywać i pędzel oczywiście, pędzel historii, Undo Brush Tool, do tego, aby selektywnie nanosić sobie efekty. Bez żadnego problemu oczywiście y, możemy ustawiać pędzel, możemy tutaj, jak widzicie, wykorzystywać ustawienia pędzla, prawda? No i oczywiście mają tutaj zastosowanie wszystkie ustawienia pędzla.